Zwracam na to uwagę, bo teraz żyjemy w takim dziwnym okresie, kiedy nasz sąsiad, no, trwa wojna u naszego sąsiada, więc ludzie też się boją dronów i bardzo często dzwonią na policję, coś co my odbieramy jako dobrą zabawę naszym dronem, gdzieś tam w pole, gdzie parę minut temu wysłałem tego naszego widza, może zaniepokoić naszego sąsiada.
No właśnie, bo zaraz zaczynają się wakacje. To jak się do tego przygotować? Dron na wakacjach, co należy sprawdzić, wybierając się gdzieś za granicę na przykład?
Więc tak, mamy już tego naszego drona oklejonego numerem operatora. Za granicą. To bardzo zależy od tego, czy lecimy do kraju Unii Europejskiej, czy poza Unię Europejską. W krajach Unii Europejskiej te przepisy, które mamy obecnie w Polsce, zaczynają działać podobnie jak w Polsce. Podkreślam słowo zaczynają, ponieważ my jesteśmy jako Polska dosyć zaawansowanym krajem, jeżeli chodzi o przepisy, w ogóle o bezzałogowe lotnictwo. Natomiast dla nas wdrożenie tych przepisów unijnych nie było nam na rękę, ponieważ my mieliśmy bardzo fajną swoją legislację krajową. Natomiast dla niektórych krajów, które nie miały pojęcia, jak się wziąć za drony, te przepisy były zbawieniem i one dopiero zaczynają je wdrażać. Więc naprawdę polecam rozeznać się, jak to wygląda w danym kraju, czy nie ma na przykład takiej aplikacji do zgłaszania lotów i takie rozeznanie bym wykonał w trzech miejscach tak naprawdę. Pierwsze co, na stronie ichniejszego Urzędu Lotnictwa Cywilnego, to się nazywa Civil Aviation Authority, CAA danego kraju, albo na stronie ich takiej polskiej agencji żeglugi powietrznej, to się nazywa Air Navigation Service Provider, czyli ANSP danego kraju. A jeżeli tam nie znajdziemy, a podejrzewam, że znajdziemy, to bym szukał na stronie Ministerstwa Transportu lub po prostu Google hasło drony w Turcji, tak na przykład.